24-karatowe sztabki złota, do tego mnóstwo postaci rozstawionych na nowej mapie w sezonie 5 Fortnite. Po co nam złoto, do czego je wykorzystać, na co je zamienić? Oglądaj ten film, aby dowiedzieć się wszystkiego na ten temat. Cześć i czołem kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i od razu zachęcam do jego subskrybowania. Dajcie łapkę w górę pod filmem i kliknijcie w dzwoneczek, aby żaden wartościowy materiał dotyczący gry Fortnite was nie ominął. No to lecimy. W dzisiejszym materiale chciałbym powiedzieć wam co nieco o zleceniach i postaciach w nowym piątym sezonie gry Fortnite. Sezon punktu zerowego zapewnia nam różnorodność nowych ciekawych postaci. Uwaga, i tutaj pozytywna zmiana, nie wszystkie są wrogie. Na mapie występują postacie, z którymi możemy porozmawiać, otrzymać zadania do wykonania, w zamian za które otrzymujemy sztabki złota. Te zaś możemy wymienić na przykład na wyjątkowe przedmioty, w tym bronie u postaci, które znajdziecie na mapie. Oznaczone są one symbolami trzech kropek. Wystarczy, że podejdziecie i naciśniecie klawisz rozmowy, czyli literkę E na klawiaturze. Jedno z głównych i najbardziej opłacalnych zadań, jakie dają nam na mapie nowe postacie, to wytropić i unicestwić gracza o podanym niku, zanim skończy się czas. Obserwując mapę, widzisz ostatnią lokalizację ów gracza, którą określa złotawy przemieszczający się okrąg. To tam szukaj gracza, którego musisz upolować. Jeżeli ktoś wyznaczył nagrodę za twoją głowę, możesz użyć tripometru, aby zmierzyć, jak blisko jest łowca. Jeżeli uda ci się uniknąć konfrontacji z nim wystarczająco długo, to ty zgarniesz nagrodę, nie on. Chroń swoich kumpli, jeżeli otrzymasz zadanie ochrony gracza z twojej ekipy, nie opuszczaj go nawet na krok. Jeżeli przeżyje, wszyscy zgarniecie złoto. 24-karatowe sztabki złota są nową walutą występującą na wyspie Fortnite. Znajdziesz je m.in. za różnego typu kanapami w budynkach, w sejfach czy w miejscu zabitego gracza. Najszybszym sposobem zdobywania złota są oczywiście zlecenia od nowych postaci na mapie. Wykonując kontrakty od nich zdobędziesz największą ilość złota. Liczba zdobytych sztabek złota zwiększa się wraz z każdym kolejnym meczem. Nie są one jednomeczowe. Sztabek złota nie można kupić za realne, prawdziwe pieniądze. Są dostępne tylko i wyłącznie za wykonywanie zleceń w grze i zbieranie ich z przedmiotów czy poległych graczy. W trakcie turniejów i na arenie złoto jest niedostępne. Warto wiedzieć, iż postacie, które oferują nam zadania i złoto, sprzedadzą nam również broń, ulepszenia i inne rzeczy. Wszystko za odpowiednią ilość zebranego złota. Wymieniajcie zebrane sztabki złota na jakże egzotyczne i wybitne bronie, przydatne przedmioty jednorazowe i ulepszenia lub, uwaga, wynajmijcie postać, by walczyła u waszego boku podczas meczu. Jeżeli jesteście odważni, możecie wyzwać postać sprzedawcy na pojedynek, bądźcie jednak ostrożni. Są oni bardzo sprytni i przebiegli. Jeżeli wygracie, wszystkie towary sprzedawcy są wasze. Od ciebie zależy, czy oddasz pierwszy strzał. Na dzisiaj to już tyle. Oczywiście zapraszam cię gorąco do subskrybowania mojego kanału. Kliknij w czerwony przycisk tuż pod tym filmem, subskrybuj i oczywiście łapki w górę, do tego komentarz, jeżeli masz jakiekolwiek pytania. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!